Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show! Wiemy, że bardzo tęskniliście za wyzwaniami z Amelią! A Amelia bardzo tęskniła za filmowaniem. Dlatego daj już teraz lajka, a my zaczynamy!
Tata przygotował dla nas mnóstwo różnych produktów, które zjemy razem z sosem. A jaki sos dostaniemy? Ostry czy słodki wybierze Amelia.
Oj, żeby tylko znowu włączyła swoją siostrzaną miłość.
A co z miłością do mamy? <laughs>
Miłość do mamy?
Mamina miłość. I tak, pierwsze danie, otwieramy.
Boję się.
Tu jeszcze nie będzie nic strasznego, później będzie strasznie. No dalej.
O, hot dogi.
To hot dogi!
Hot dogi.
Od lat ich nie jadłam!
I będziemy je jeść albo z mlekiem skondensowanym, albo keczupem. Czyli dla kogoś Amelia wybierze mleko skondensowane, a dla kogoś keczup.
Mhm.
W zasadzie z mlekiem skondensowanym pewnie też jest smaczne, więc...
Nigdy nie próbowałam.
<laughs> Ze skondensowanym mlekiem?
Kiedy byłaś w ciąży, jadłaś mleko skondensowane z rybą, mamo.
<laughs> Było tak. <laughs> Dobra, to dla kogo teraz wybiera Amelia?
Okej.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Raz,
Czekajcie, kto wygrał?
Mama jest pierwsza.
Czyli Amelia wybiera pierwsza.
Tak. Amelia, wybierz mi keczup, proszę. Wybierzesz go?
Amelia, kochasz mnie? Dałam ci zabawki, opiekuję się tobą, nauczyłam cię raczkować, nauczyłam cię tupać. Proszę.
Ale nie dawałaś cycka, cycka dawała mama.
Dobra, widzisz tam czerwony sos? Podejdź do niego.
Weź niebieski.
Czerwony.
Pójdę z tobą.
Proszę, weź czerwony.
Amelia? Tup, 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 tup. Którą wybierzesz? Dla mamy pierwszą. Ketchup! <laughs>
Dziękuję, dziękuję ci tak bardzo.
Jaka mądra dziewczynka.
Tak, dziękuję, Amelko. Będę jeść z keczupem, a Wika z mlekiem skondensowanym. Przecież tak chciałaś. No dalej, weź. Och, jaka ciekawa rzecz. Nakładaj. <laughs> Nie bój się. Już od wieków nie jadłam hot doga.
Ja trzy lata. Ostatni raz jedliśmy w Barcelonie, w starym parku rozrywki. Pamiętasz?
No na pewno nie jadłeś hot doga z mlekiem skondensowanym, prawda?
Tak.
Wow, jak pięknie u ciebie wygląda.
Wygląda jak majonez. No, dobre?
To jest strasznie słodkie.
Dlaczego chciałaś z mleka skondensowanego?
Mogę twojego, proszę.
Nie.
Mamo!
Mm. Dogadaj się następnym razem z Amelią, żeby wybrała się coś lepszego.
No, nie żeby smakowało dobrze, ale ogólnie jest smaczne. Wika, jak myślisz, to jedno z twoich ulubionych dań.
Pizza!
Ciasto. <laughs> Ciasto?
<laughs> Teraz każdy wie, co Wika lubi najbardziej.
Raz, dwa, trzy.
O!
A tak, tak, sushi.
Sushi!
Uwielbiam sushi.
Tylko dla jednej osoby jest sos sojowy, a dla drugiej wiśniowy.
O! Fu, co, sos wiśniowy?
Tak, sos.
Wiśniowy?
Konfitura wiśniowa.
O matko! <laughs>
Czyli teraz Amelia wybiera dla...
Dla Wiki tak, po kolei.
dla Wiki.
No to chodźmy do Amelii.
Najważniejsze, by się nie zdenerwować, jeśli Amelia wybierze mi sos wiśniowy.
A jak można pozbyć się złości?
A o tak.
Amelia, jesteś gotowa? Pójdziesz tam, spójrz. Co tam jest ciekawego, Amelia?
Spójrz.
Patrz.
Weź ten z lewa. Spójrz, jaki ciekawy.
Przypominamy, Amelia wybiera dla Wiki. O!
Wow!
Tak! Kocham cię, moje słońce.
<laughs>
Jesteś moim słonkiem. Dobra, a ja pójdę polać moje pyszności. O, patrzcie, jak nalewam. Moglibyście zrobić reklamę.
Co tu do oglądania? Nie ma tam nic do oglądania.
To po prostu sos sojowy, ale u mamy.
<laughs> Dzieją się tu same ciekawe rzeczy.
O, wow!
A i po takim mm, poczęstunku ta myśli, że się wydarzy?
Coś się na pewno wydarzy w toalecie.
Boję się, tato.
Cuda wydarzą się w następnych rundach.
A tutaj wydarzy się cud.
Będzie więcej cudów.
Mogę obejść się bez kawioru, żeby nie wydarzył się cud?
Możesz.
Ja, która nie umiem posługiwać się pałeczkami.
Uuu, pokryjmy to dokładnie.
No dalej, chcę to zobaczyć, pokaż.
No i masz, widzisz wszystko dokładnie.
Wow.
Moje biedne palce. Mogę obejść się bez pałeczek?
Oczywiście nie potrafisz ich używać.
O to mi chodzi.
Musisz się nauczyć. Nauczyć się?
Nie.
Ups. Ryba z dżemem. Jak?
G, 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 g. Też niedobre zasłonę. Zasłonę. Pomocy, zasłonę. Pomocy. A, a.
Smaczne?
Na początku bardzo słodkie, a potem żujesz i jest okej.
No to weź więcej.
Nie, dziękuję.
Co za cierpienie. Nie chcę już tego sosu sojowego.
I co, nie zjesz swojego sushi?
Nie, w sumie możesz zjeść co tylko zechcesz.
Nie, dziękuję, już próbowałam i nie było smaczne. Pachnie czymś smażonym. Czujesz to?
<laughs> Tak.
Czujesz?
Pachnie żelazem. Raz, dwa. Czemu ja to otwieram? Teraz ty.
Ostatnim razem ja otwieram. No dawaj, otwieraj.
Raz, dwa, trzy.
Mówiłam, że smażone.
Nuggetsy z serem lub sosem czekoladowym.
Uuu, nie jest tak źle. Nawet jeśli to czekolada, to myślę, że będzie pyszne.
Wika, chcesz ser?
Tak.
Tak.
A, teraz Amelia będzie wybierała dla mamy.
Dalej, Amelia, postaraj się, ja chcę sos.
<laughs> Dla mamy czekolada, czekolada, nie?
O.
Nie?
Co?
Nie?
Ej, jeszcze nie wybrałaś.
<laughs>
Idź i wybierz coś dla mnie, no już. No dalej, wybieraj.
Jaki sos?
Wybieraj już.
Czekolada?
Dawaj, który?
Ale musi dotknąć.
Dawaj. Która butelka? Gdzie mniam mniam? Amelia, gdzie jest mniam mniam?
Zobacz, idzie dalej. No, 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 weź, weź to, weź to. No, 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 no.
Który? Amelia, spójrz. Które cego chcesz?
Czekolada czy ser?
Co wybierasz?
Tak!
Czekolada! Dobra robota.
Dobrze, to również dobry wybór, moja mądralko. Jak się bawić, to się bawić. <laughs>
<laughs> Co jest?
No co, nie leci?
Ej, od razu taki kawałek, no ładnie.
To nie jest obrzydliwe. Słuchaj, to jest smaczne.
No jasne.
Widzisz to?
Czekamy na kolejne dziecko, tak? Nie warto.
Wika się domyśliła.
Nie!
Co, wystarczy ci?
Nie, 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 starczy! Dobra, spróbujmy, ziomki. Jak coś, wesprzyjcie mnie lajkiem. Hmm.
No, nie wierzyłaś mi.
Teraz na pewno ty otwierasz.
Raz, dwa, trzy. <gasps> Uwielbiam to.
To kebab z sosem żurawinowym czy jogurtem?
Jak to? To są dwa słodkie.
<laughs> Żurawina, no żurawina.
No, żurawina to specjalny sos do mięsa. Czy jogurt jest specjalny dla mięsa?
Co?
Aha.
To słodki jogurt? Jeśli nie słodki, to...
Słodki.
O.
Słodki, słodki.
No ja nie chcę nic z tego. Nie, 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 nie.
Będziemy musiały, chodźmy.
Może wybiorę dla ciebie i dla Amelii.
<laughs> Amelia! Jogurt, jogurt.
Nie!
Sezon grillowy uważam za otwarty.
O, nie jest za wcześnie?
Jak za wcześnie jest kwiecień. Myślę, że będzie dobre z sosem żurawinowym, ale z jogurtem wątpię.
A może po prostu zjem jogurt?
Zanurz w tym mięso.
O, jakie piękne!
Mój ulubiony smak, no co wy?
No skoro to twój ulubiony smak, to z mięsem nie będzie gorzej.
Dogadaliście się z Amelią, co?
Tak. Co, pyszne?
Mm.
No, uwielbia szaszłyki.
Mm. Odłóż kamerę, ja sobie tutaj pojem.
<laughs>
Chwilkę, muszę to zmienić tu.
Zamocz w jogurcie.
Nie!
Tak.
O tak, wspaniale. Krzycz, próbuj, próbuj!
Mam usta pełne szaszłyków z sosem żurawinowym. No, mów.
Tu jest sok cytrynowy i to jest pyszne.
No co ty?
Sok z cytryny, widzisz? Tu jest zdjęcie cytryny.
Jogurt malinowo-cytrynowy i co?
O.
O.
Dobrze i co?
I nie ma.
Czego nie ma?
Ogółem dobre.
Co jest smaczne czy nie? Powiedz mi, smaczne czy nie?
Zjadłam. Smaczne, smaczne.
Generalnie cytryna zawsze jest okej, a jeszcze lepiej jak jest ich dziesięć.
Kochani, kto jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, niech koniecznie kliknie ten czerwony przycisk subskrypcji. Dla tych, co nie wiedzą, jak on wygląda. O, taki jest poniżej filmu. Jest czerwony z napisem subskrybuj. Kliknijcie w niego, bo na naszym kanale ten czerwony przycisk zawsze powinien być szary. Bardzo was proszę. Im szybciej klikniecie w ten przycisk, tym szybciej osiągniemy dziesięć milionów na naszym kanale. Chciałam powiedzieć miliardów. O mój Boże. Następna runda.
Raz, dwa.
Raz, dwa.
O, o, no wreszcie!
O!
Myślałam, że już ich nie będzie.
Pączki z chrzanem albo pączki z lodami.
Ojej. Chrzan albo lody.
Kto ma ochotę na chrzan?
Chrzan.
<laughs>
Chrzan dla ciebie.
Nie chcę chrzanu. Teraz Amelia wybiera dla mnie, tak?
Tak.
Najpewniej tak.
Wybierz coś smacznego dla mamy. No i co, wybierzesz dla mamy? O, dziękuję ci, kochanie.
Oho!
Mua. Wika, podzielę się z tobą. <laughs> Nie martw się. Tak, tak, lody, dokładnie, zgadza się. Dobra robota.
No i nie wyszło.
Wika, dawaj, dawaj, nie przyciągaj.
Mmm.
Proszę, tutaj mam to rozmazać.
Tak.
Tak, tak, tak. Smaruj, smaruj, wyzwanie to wyzwanie.
Ziomki, mam nadzieję.
Zobaczysz, ile dostaniesz lajków.
Amelia, nie brudź.
Mam nadzieję, że dacie lajki.
Ej, jeszcze, ej, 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 ej. Co ty, tu prawie nic nie ma.
To jest, to jest chrzan.
Poczekaj, poczekaj. Daj, ja ci nałożę odpowiednią ilość.
Tak, daj jeszcze więcej.
Tylko troszkę, bez czekolady.
Dawaj, dawaj.
Wika, spróbuj.
No.
Co za ohyda! Fuj, fuj, fuj!
Wszystko wypluła. Nie smakowało?
Nie, mój pączek jest do niczego. To nie fair, oddaj mi swojego pączka pysznego, oddaj.
Tak jak mówiłam, podzielę się. Weź sobie. Pokroiłam go dla Amelii. Raz.
Raz, dwa, trzy.
Raz. Uuu, kolejny smakołyk.
Uuu, musztarda.
Śmietana, naleśniki.
Spójrz, jakie tu są ciekawe rzeczy. A teraz pełzamy.
Wow!
No chodź, chodź dalej, Amelia, chodź. Amelia, chodźmy razem. No chodź, o, tam jest tata. Patrz, tam jest tata. Ostrożnie.
Uważaj!
Nie chcę.
Tata. A tutaj są jakieś ciekawe rzeczy. Dawaj, wybierz dla Wiki.
Śmietana!
No brawo!
O, kocham cię, kochanie.
Śmietana dla Wiki. A dla mnie musztarda. Dzisiaj mamy dzień odkryć.
Tak.
Naleśniki z musztardą.
Dobra.
Jakie śmieszne.
To stanie się popularne.
Na naleśnika czy obok?
Na naleśnika, dawaj, ładnie nałóż.
Jest jakaś osłonka.
Amelia jest szczęśliwa, słyszycie?
Tak.
Tak, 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 dawaj więcej.
A ja tymczasem nałożę sobie śmietankę.
A tu nie ma nic ciekawego, zwykłe naleśniki ze śmietaną.
To codziennie można jeść, a coś takiego...
O, jak elegancko, jak w restauracji.
Z twarogiem.
Co jest w środku?
Twaróg.
Tak.
Mm. Dawaj, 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 dawaj. Więcej.
A.
Wika, nie puszczaj jej, ucieknie.
A.
Chcesz więcej?
Ej! Ej! Co ty robisz, mamo?
Po prostu wzięłam drugi oddech. Niesmaczne.
A, a!
<laughs> Co?
Chciałam poczuć zapach przez pokrywkę, jest gorąca!
Raz, dwa. Wow!
Uuu, pierogi!
Pierogi z majonezem lub z jedzeniem.
Co za jedzenie dla niemowląt? Jabłka?
Nie. Skoro babcia usypia Amelię, proponuję, żebyście wybrały kto co dostanie. Prosto z moich rąk. Nie podglądać.
A na pewno?
Tak, to dla Wiki, a to dla mamy. Mama wybrała ciekawie.
Z jakiegoś powodu wiedziałam, że to ta strona jest w porządku.
Żywność dla niemowląt, jabłko, burak. Nie jesz majonezu, już mówiliśmy. Wika nie je majonezu.
Tak.
Mmm, pachnie jak jabłko.
Jabłko?
Z burakami. O, fuj.
<laughs>
Ja myślę, że to będzie smaczne tak naprawdę, co? Nie?
Nie?
Mm-mm.
Nawet dostałam czkawki.
Mamy tu jaskrawe połączenie słodkiego i słonego. Nie znoszę tej kombinacji.
Podobał wam się film? To koniecznie go polubcie! To nic trudnego, a my się cieszymy.
Wszystkim papa, do zobaczenia w nowym filmie.
Pa, pa! A my zjemy sobie pierogi.
Szczerze mówiąc, najadłam się wszystkiego, było tak dużo.
No dalej, zjedz jeszcze trochę.
Nie, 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 częstuj się.